Witam Was serdecznie na moim kanale Mopsil Models Poland. Dzisiaj prezentuję Wam model, który nie miałem w swojej kolekcji i również jest modelem dostępnym w promocji. Jest to z firmy AutoArt, model kompozytowy. Model kompozytowy, więc zobaczymy, co tu się kryje. Więc na początku, a zarazem na końcu zapraszam do subskrypcji mojego kanału, lajka i mile widziany komentarz pod filmikiem. Nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. To jest pudełko. To jest już opakowane. Strasznie. Osobiście trochę mnie ten model nie zachwyca. Czuć, że jest plastik, ale nie ukrywajmy, za tą cenę, którą można było ją kupić, jest zadowalająca. Aczkolwiek